Ashanti Tarot. Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku lwa w Waszym czytaniu na grudzień. Pamiętajcie, energie są ogólne. Bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji. Resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy, czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. W gruncie rzeczy, pomimo, dla niektórych oczywiście, pomimo tej przedświątecznej gorączki, to dla Was grudzień może być w miarę spokojny. <laughs> Co potwierdzają dwie karty. Także zdecydowanie to, co najlepszego możecie osiągnąć, to taki spokój ducha niezależny od tego, co się dzieje aktualnie w Waszym życiu. Spokój, akceptacja. Być może nawet będziecie czuli w grudniu większą potrzebę, żeby się wycofać z tego świata zewnętrznego, tak? Większą potrzebę, żeby zagłębić się w siebie albo pobyć po prostu sami, pobyć w swoich czterech ścianach, tak? Możecie czuć się przytłoczeni, przeciążeni wszelkiego rodzaju wizytami, spotkaniami, jakimiś imprezami. I to będzie czas, gdzie lew postawi przede wszystkim na to, żeby być w tej harmonii, tak? To będzie dla Was priorytetem w grudniu. Wasz dobrostan. Czego możecie się jeszcze spodziewać, to spowolnienia pewnych spraw, ale zobaczymy, jaka historia nam się tutaj zarysuje u Was. Najpierw wyłożę sobie karty.
Tak patrzę i myślę, słuchajcie, bo no mówię, tutaj te karty mówią o spokoju, o kontemplacji bardziej, a w rozkładzie tego spokoju nie widać. W rozkładzie ja bym powiedziała, że dużo się dzieje i dużo się może wydarzyć w grudniu. Znaczy mogą wydarzyć się takie sytuacje, które trochę będą Was wyrywały z tych butów, mogą wprowadzać Was w taki konflikt wewnętrzny. Dlatego Wy bardzo będziecie potrzebowali takiego swojego azylu, swojego miejsca. Bo tak, o ile początek miesiąca pokazuje nam się tutaj całkiem pozytywnie, dobra energia, taka rodzinna, pełna ciepła, to są spotkania, nie tylko w gronie rodzinnym, ale również jeżeli mówię do osób, które są same, możliwe randki, jakieś takie wyjścia ze znajomymi, okoliczności sprzyjające też nawiązywaniu nowych relacji. Ale no właśnie, jeżeli już przy relacjach jesteśmy, to tutaj sytuacja trochę wydaje się skomplikowana, bo jest przy Was energia, która, jakby nie patrzeć, może Was wyprowadzać z równowagi. Więc albo chodzi o jakiegoś byłego partnera, byłą partnerkę, albo chodzi o kogoś, kto no jeszcze w Waszym życiu, jakby nie patrzeć, jest, tak? Kto się tam kręci, <laughs> że tak to określę. Więc może najpierw zacznę od osób właśnie, które są w relacji, takiej długoletniej, powiedzmy, relacji. Możecie doświadczyć trochę huśtawki emocjonalnej właśnie w grudniu i to niekoniecznie będzie związane z waszymi emocjami, ale to może być związane z emocjami partnera bądź partnerki. Tak jakby ktoś przenosił pewne problemy do waszego życia rodzinnego. I pamiętajcie, to wy tak możecie robić, albo wasz partner. No i właśnie ta huśtawka emocjonalna, ten trochę taki delikatny rollercoaster może was wprowadzać w konsternację, bo z jednej strony no fajnie, potrafimy się cieszyć razem, tak? Mimo wszystko jest między nami ta pasja, dobrze jest nam I tak jak powiedziałam, potrafimy fajnie spędzać czas wspólnie, czy we dwoje, czy z rodziną, z najbliższymi, z dziećmi, a z drugiej strony czasami jakby u jednej osoby uruchamiał się jakiś tryb bardzo zadaniowy, klapki na oczach, ma być po mojemu, każdy ma chodzić, że tak powiem, jak w zegarku i nie ma zmiłuj. I wtedy przestaje być miło i przyjemnie. Wtedy to wygląda bardziej jak musztra. Na zasadzie albo się dostosujecie wszyscy do mnie, albo liczcie się z konsekwencjami i moim złym humorem, nastrojem. I tutaj znowu nie powiem Wam, czy to Wy, czy to ta druga osoba, tak? Ktoś próbuje to tłumaczyć, ktoś próbuje rozmawiać, ktoś próbuje w cudzysłowie uświadamiać, ale nie do końca ten sposób na tą osobę działa. Wręcz przeciwnie. To może powodować jeszcze narastanie pewnego konfliktu. Więc tu może pojawić się swego rodzaju takie niezadowolenie, frustracja, ze względu na to, że no, a miało być tak pięknie. Miało być tak pięknie i znowu coś nie idzie tak jak, znowu coś nie wygląda tak, jakbym tego chciała, czy bym tego chciał. Znowu ta osoba niczego nie rozumie. Albo znowu zwala całą winę na mnie. Odpowiedzialność. To mogą być drobne sprawy, no ale wiadomo, od tych drobnych spraw najczęściej konflikty się rozpoczynają. I właśnie, dlatego mam wrażenie, że wy albo wy powinniście być tymi bardziej świadomymi, tymi mądrzejszymi i po prostu nie brać wszystkiego tak do siebie, nie traktować wszystkiego tak śmiertelnie poważnie, zwracać uwagę na to, jak wy reagujecie, bo wy macie wpływ na swoją reakcję. Albo jeżeli to Wam brakuje tej cierpliwości, no to trzeba zrobić coś, żeby nad tymi emocjami swoimi popracować. Żeby trochę wyluzować, poluzować tą gumę w gaciach. Bo pod wpływem pewnych emocji możecie nie dostrzegać, że ta druga strona również może mieć trochę racji.
I tutaj słuchajcie, więc ja nie widzę tu, wiecie, żeby wydarzyło się coś bardzo trudnego, co będzie dla Was wyzwaniem w tym przypadku. Ale jeżeli chcielibyście, żeby ten grudzień mimo wszystko był fajny, no to warto się nad tym tematem trochę pochylić i spojrzeć z dwóch stron, tak? Wejść również w buty partnera czy partnerki, bo być może oni mają dużo na głowie, bo być może mają jakąś odpowiedzialność, tak? I sobie z tą odpowiedzialnością nie radzą momentami. Oczywiście tutaj możemy również wchodzić w takie trudniejsze sytuacje, które również nam się tu ukazują, bo może jakiś lew jest w ogóle w takiej relacji skomplikowanej. <clears throat> Czekajcie, muszę się napić. Skomplikowanej. I wtedy ja bym powiedziała, że no właśnie, niby jest tu rodzina, niby wszystko na obrazku wygląda tak, jak należy, ale jest jeszcze ktoś, kto się kręci, kto Was obserwuje, kto w jakiś dziwny sposób Wam się przygląda. Oczywiście to nie jest dobry moment na to, żeby podejmować decyzję. Ja tutaj u Was tej decyzji nie widzę, ale ta osoba no mocno Wam będzie siedziała w głowie, siedzi w głowie. Nie tylko ze względu właśnie na tą pasję, ale chyba przede wszystkim ze względu na to połączenie, tak, że wyczujecie połączenie, szczególne połączenie z kimś, no kto był, jest, ale jakby nie do końca właśnie obecny w Waszym życiu. Tutaj jest taki, no możecie odczuwać jakiś taki marazm, zastój emocjonalny, tak? Jakbyście byli trochę między młotem a kowadłem. I to nie jest tak, że to Wy tylko myślicie i się zastanawiacie, czy bujacie w obłokach, tak? Marząc o kimś. Bo energia tej osoby pokazuje się w podobny sposób. Więc tutaj jakby no, część z Was być może ma pewną zagwozdkę, ale na razie dajecie sobie czas. Jakby nie widać tutaj chęci działania, żeby coś zrobić, żeby coś zmienić, jeżeli chodzi o tą sytuację. Więc to może być taki czas separacji, tak? Braku kontaktu nawet z tym kimś. Albo ten kontakt będzie ograniczony w grudniu. Jeżeli zaś chodzi o lwy, które w tej chwili nie mają nikogo, No właśnie, trochę Wam tej pasji brakuje w życiu, ale przede wszystkim do samego życia. Tutaj jakby ktoś osiadł na laurach albo ze względu na wcześniejsze doświadczenia, w cudzysłowie mniejsze, większe porażki, no nie jest już tak bardzo zainteresowany tym swoim życiem uczuciowym, emocjonalnym. Tak jakby, i tak nic się nie trafi, wszyscy są tacy sami. Brakuje tu zaufania. Zaufania do siebie, zaufania do innych. Może nie do siebie, ale właśnie bardziej do innych. I mimo że z jednej strony chcielibyście, tak, kogoś poznać, no to grudzień może nie być sprzyjający. Tu jest jakaś energia przy Was, tak? Być może nawet będzie tak, że komuś wpadniecie w oko, ale właśnie, jeżeli Wam brakuje takiej chęci, no to tutaj może być ciężko, żeby kogoś przyciągnąć do swojego życia, żeby kogoś zaprosić. Więc jakby ktoś się nawet pojawił na chwilę, to na razie nie widać żadnego rozwoju sytuacji. To będziecie się obserwować, przyglądać sobie z daleka, ale nikt nie podejmuje działania. Nie ma do tego ku temu gotowości. Więc jeszcze nie wspominałam o pracy i właśnie kwestiach zawodowych, tak? Dla lwów, które w tej chwili czekają na jakieś odpowiedzi w sprawie pracy nowej, czy w sprawie jakichś takich projektów, to może być bardzo dobry miesiąc, który doprowadzi Was do tego, że odzyskacie właśnie większą równowagę w sprawach zawodowo-finansowych, tak? Być może możecie również liczyć na podwyżkę w tym temacie. Tak jakby tutaj ta energia właśnie sprzyja temu, by działać w kwestiach zawodowo-finansowych, by się rozwijać, by pokazywać, wyjść do świata ze swoimi talentami. Część z Was, jeżeli macie własną działalność, może tutaj, że tak powiem, nawet zainwestować w jakąś reklamę. Tak jakby lew miał się pokazywać w szerszym gronie. Albo będziecie wychodzić z nowymi produktami. Więc zawodowo, finansowo bardzo, bardzo dobry miesiąc. Oczywiście dla niektórych tu za wiele się nie zmieni. Po prostu pozostaje tak jak jest, tak, stabilnie. Mówię, sytuacja daje Wam poczucie bezpieczeństwa. Ale też możecie poczuć, żeby jednak wprowadzić pewne zmiany. Możecie poczuć, że Was w jakimś kierunku ciągnie, żeby rozwinąć trochę te swoje skrzydła.
Co wy z tym zrobicie, no to jak zawsze, tak? To <laughs> będzie zależało od Was. Warto działać. No, także tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.